Witam Was bardzo serdecznie czwartego dnia Vlogmasu, czwartego grudnia. Jest, słuchajcie, rano, bo jest przed ósmą. Ja się właśnie szykuję do pracy, no i postanowiłam, że zrobię sobie razem z Wami makijaż. <clears throat> I tak, generalnie dzisiaj wrócę bardzo późno z pracy, więc ten filmik nie będzie jakoś e, miał dużo treści. E, ale wieczorem jedziemy po choinkę. <laughs> Także na pewno warto zostać. Oprócz tego będę na pewno robiła pierogi, ruskie jeszcze, nie te świąteczne, bo mam po prostu ochotę, żeby zjeść pierogi. Nie mogę dostać żadnych w sklepie, <laughs> więc mm, zrobię sobie sama. Eee, no i tak, i to chyba będzie na tyle. Dzisiejszy dzień będzie takim bardziej spokojnym. Jutro w weekend się będzie generalnie więcej działo, no bo to będzie już ozdabianie mieszkania, ubieranie choinki, także na pewno już poczujemy bardziej ten klimat świąt. Yy, tu tutaj możecie zobaczyć, jaką mam fajną opaskę. Ja ją kupiłam na AliExpress. Yy, no i yy, tak stwierdziłam, że <laughs> skoro rano jeszcze nie jestem wyszykowana, nie ma tego świątecznego klimatu, to zostanę takim reniferkiem. Poza tym pokazywałam Wam moje kapcie. <laughs> Także zostałam dzisiaj takim rogatym zwierzakiem. <laughs> No i tak się prezentuje mój makijaż, także zapraszam Was na ten dzień.
Słuchajcie, dzisiaj jest cudowny wieczór. A dlaczego? Bo jedziemy po choinkę. Także choinka dzisiaj będzie, co prawda jeszcze nie ubrana, bo ubierać będę ją jutro, ale muszę dzisiaj zrobić miejsce w rogu, w którym ta choinka w ogóle ma stać, a to oznacza, że muszę zabrać stamtąd moją suszarkę z praniem i nie mam pojęcia, <laughs> gdzie ona się teraz pojawi, gdzie będzie dla niej miejsce, bo po prostu go tutaj nie ma. <laughs> No ale nic, no jakoś trzy lata z rzędu sobie z tym tematem radzę, więc i tym razem dam radę. No i tak, słuchajcie, zrobimy dzisiaj też pierogi i generalnie wydaje mi się, że ten wieczór właśnie na tym się skończy, bo no pojedziemy po tą choinkę, to zejdzie nam całkiem sporo czasu, te pierogi też zajmą sporo czasu, no a że jest już osiemnasta, także no dzisiaj taki krótszy vlogmas, ale mam nadzieję, że będzie bardzo y, tematycznie, świątecznie.
Próba. Przecież. Miś się zna. Trzeba misia słuchać. Miś wie, co mówi. Dobra, i tu ostatni i tyle. I miś zrobił. Miś jest geniusz. Dobra. Jeden, jeden. Taki szybki.
To zostaw takiego, nie kółkuj już.
Tak?
Hmm. Będzie jeden taki koślawy.
Jaki koślawy. Miś zrobił idealnie prosto, będzie piękny.
No.
Och jej, tylko jeden taki mały.
No misiu, no bo patrz, ile ja mam jeszcze pierogów do zrobienia.
Za tyle, za tyle pomocy, co miś zrobił, to taki mały buziołek? Co to w ogóle ma być?
No dziękuję ci bardzo.
Będę jadła teraz obiad, a właściwie taką obiadokolację. Może mało świąteczną, bo będą to po prostu buchty czy tam kluski na parze i ja sobie je zjem dzisiaj z dżemikiem. To jest dżemik od mojej mamy yy, i on jest o smaku porzeczkowym. Ja uwielbiam generalnie ten smak, bo jako dżem jest on słodki, ale ta porzeczka sprawia, że jest on y, również taki kwaskowaty, więc uwielbiam takie smaki. No i żeby choć troszeczkę było to świąteczne, <laughs> chcę tu spróbować narysować tym dżemem choinkę. Więc zobaczymy, czy jestem uzdolniona plastycznie, czy niekoniecznie. Także dajcie mi chwilę.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you And your kin.
To skoro już jestem w kuchni, to zrobię sobie jeszcze herbatę do tego obiadu. No i numer czwarty to jest zwykła czarna herbata, więc myślę, że będzie idealna ze względu na to, że zjem słodki dżem, więc ona mi tak, <laughs> że tak powiem, e, zrównoważy tą słodkość w buzi.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas.
Ja ci podniosę, zdejmij sobie to na dół i... Albo po prostu podciągnij sobie tak do góry, żebyś później mogła to...
Nie, no dobra, no i teraz już mi to wstać.
Trzymasz?
Choinkę?
No.
No.
Do, dokręcaj te guziki z dołu.
No tylko jeszcze nie trafiłeś?
To staw.
No, teraz. Powoli.
Żeby stała w miarę pionowo, to tak. A to nie możesz dokręcić jednego, tylko musisz sobie tak wyważyć, żeby to stało pionowo, nie?
No ale to ustaw mi to prosto.
To jest pionowo, to po prostu dokręcasz, dokręcasz z każdej strony.
Czekaj, bo ten to odkręcam.
Tak jak zegar się kręci, tak dokręcasz.
Tylko lewą ręką to mi było trochę w drugą stronę.
No, wszystko?
Chyba jeszcze nie.
Jest.
Dobrze, będzie się trzymać?
Tak.
No.
Tak.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us.